Dzień dobry. Serdecznie witam grono uczestników tegorocznego Forum Akademicko-Gospodarczego. To dla mnie zaszczyt móc podzielić się doświadczeniami grupy B I K w zakresie wykorzystania nowoczesnych technologii, a szczególnie sztucznej inteligencji. Na początek warto wyjaśnić, czym jest sztuczna inteligencja. To dziedzina nauki i techniki, która zajmuje się budowaniem systemów komputerowych zdolnych do wykonywania zadań zwykle wymagających ludzkiej inteligencji. Dokładniej są to umiejętności takie jak rozumowanie, uczenie się, planowanie, rozwiązywanie problemów oraz adaptacja do nowych sytuacji. Sztuczna inteligencja, tak jak inne technologie, może być wykorzystywana w dobrych i złych celach. Dzięki ekspertom B I K i Digital Fingerprints wykorzystujemy A I w obszarze ochrony antyfraudowej. Kluczowe jest przy tym zachowanie transparentności w dokumentacji oraz audytowalności i wyjaśnialności modeli zarówno pod kątem regulacyjnym, jak i etycznym. Dzięki tym wysiłkom organizacyjnym i formalnym zapewniamy stabilne działanie i finalnie lepszą ochronę klientów indywidualnych i instytucji finansowych. Należy też podkreślić, że w dużym zakresie jesteśmy firmą technologiczną. Produkty B I K dla sektora finansowego i klientów indywidualnych to rozwiązania oparte na analizie ogromnej bazy danych i na złożonych algorytmach. Wyobraźcie sobie Państwo, że co drugi dorosły Polak ma aktywny kredyt, kartę kredytową, hipotekę lub kredyt gotówkowy i każda zmiana w tym kredycie, każda wpłata lub opóźnienie jest raportowana do B I K co najmniej dwa razy w tygodniu. My takie dane przetwarzamy, agregujemy i w postaci raportów i scoringów udostępniamy instytucjom, gdy przysłowiowy Kowalski ubiega się o kredyt. Jednak B I K świadczy i rozwija też inne nowoczesne usługi. Jak to robi? Przede wszystkim obserwujemy potrzeby klienta i w odpowiedzi na nie rozwijamy usługi technologiczne. Aby szybciej dostarczać wartość dla rynku, wprowadziliśmy pracę w modelu zwinnym Agile. Taki model organizacji pozwala lepiej dostrzegać nowe potrzeby i szybciej dostarczać nowe usługi w świecie finansów. Zmiany w naszych produktach robimy często i stopniowo doskonalimy nasze rozwiązania zgodnie z potrzebami klientów. Fundamentem naszych działań jest zgodność z aktualnymi rozporządzeniami i wytycznymi prawnymi oraz dialog z klientem. Parafrazując słowa Billa Gatesa, inwestowanie w technologię jutra już dziś jest bardziej krytyczne niż kiedykolwiek. Dlatego w B I K od lat koncentrujemy się na budowie modeli predykcyjnych. Dziś już nie wystarczy wiedzieć o zagrożeniach w momencie ich wystąpienia. Należy je wyprzedzać i proaktywnie zarządzać ryzykiem wystąpienia nadużyć. W portfolio grupy B I K mamy kilka rozwiązań budowanych i rozwijanych z zastosowaniem sztucznej inteligencji machine learningu. Są to między innymi platforma antyfraudowa, platforma Cyber Fraud Detection, platforma weryfikacji behawioralnej i platforma E S G.
Platforma antyfraudowa B I K to system oparty na zaawansowanych algorytmach i ponad stu pięćdziesięciu regułach antyfraudowych. Umożliwia on wykrywanie oszustw już na etapie składania wniosku o kredyt. Modele i reguły antyfraudowe są budowane, weryfikowane i monitorowane metodami machine learning oraz Explainable A I, czyli wyjaśnialnej sztucznej inteligencji. W efekcie od powstania platformy w roku dwa tysiące siedemnastym zablokowaliśmy straty sektora finansowego o wartości ponad miliarda złotych. Natomiast w obszarze przeciwdziałania nadużyciom w bankowości przedsiębiorstw od dwa tysiące dwudziestego roku platforma antyfraudowa B I K uchroniła przed stratą na wartość ponad stu sześćdziesięciu dziewięciu milionów złotych, dane na koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Kolejne antyfraudowe rozwiązanie B I K to platforma Cyber Fraud Detection, która analizuje informacje dotyczące urządzenia i ocenia ryzyko nieprawidłowości. Dzięki technologii Device Intelligence platforma C F D analizuje miesięcznie cztery i dwie dziesiąte miliona zdarzeń w kanałach online. Dzięki uzyskanej ocenie ryzyka bank może zareagować na wykryte nieprawidłowości i nie dopuścić do realizacji przelewu lub wypłaty środków z wniosku o finansowanie. Trzecie rozwiązanie w obszarze przeciwdziałania fraudom, najnowsze, to platforma weryfikacji behawioralnej dostarczana przez nasz startup Digital Fingerprints. Platforma weryfikacji behawioralnej wykorzystuje uczenie maszynowe w analizie behawioralnej, czyli analizie sposobu korzystania z urządzeń dostępowych. Nasze rozwiązanie buduje modele na bazie interakcji człowieka z klawiaturą lub smartfonem. Pozwala ono ocenić, czy użytkownik aplikacji behawioralnej to jest faktyczny właściciel rachunku. Narzędzie pozwala więc zidentyfikować użytkowników podszywających się pod klientów banków. Jest to technologia młoda w skali światowej, ale jednocześnie jest to ogromna szansa na walkę z atakami socjotechnicznymi. Do innowacyjnych rozwiązań należy również czwarta platforma B I K, czyli platforma E S G, w której przechowujemy i udostępniamy dane związane z regulacjami E S G. Nasze rozwiązanie automatycznie pozyskuje i systematyzuje dane, które są ujawniane przez spółki zobowiązane do raportowania informacji o wpływie środowiskowym, społecznym i zarządczym. Nasze narzędzie weszło obecnie w kolejny etap rozwoju, w którym wykorzystuje duże modele językowe do wyszukiwania potrzebnych informacji w raportach spółek. Platforma samodzielnie przekształca je w dane strukturalne, wygodne do użycia w analizach. Podsumowując, Biuro Informacji Kredytowej poza swoją podstawową działalnością dotyczącą gromadzenia i udostępniania danych o zobowiązaniach kredytowych, mocno rozwija i dostarcza systemy antyfraudowe dla całego sektora finansowego w Polsce. Nasze nowoczesne rozwiązania wspierają zarówno analizę wniosków kredytowych, urządzeń końcowych klienta, sposobu interakcji klienta z urządzeniami, jak również analizy dokumentów na potrzeby E S G.
Przyszłością zaawansowanej analizy danych jest technologia, ale takie rozwiązania sektorowe, im większa skala współpracy, tym skuteczniejsze ograniczanie skali wyłudzeń. Dlatego upowszechniamy ideę współdzielenia i wymiany informacji pomiędzy wszystkimi uczestnikami, bo dzięki efektowi skali znacząco wzrasta bezpieczeństwo polskiego rynku finansowego. B I K zawsze był i jest otwarty na współpracę ze środowiskiem naukowym, by łączyć najnowsze osiągnięcia nauki z praktyką biznesową. Wierzymy, że współpraca z instytucjami finansowymi owocuje zwiększaniem świadomości młodych pokoleń zarówno o zagrożeniach, jak i najnowszych metodach zwiększania bezpieczeństwa nas wszystkich. Na koniec bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do lektury raportu antyfraudowego B I K za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. To publikacja, która oferuje szeroki wgląd w problematykę zagrożeń w cyberprzestrzeni, uświadamia skalę największych ryzyk oraz wskazuje narzędzia, które wymiernie przeciwdziałają wyłudzeniom. To lektura pomocna z perspektywy biznesowej, jak również z perspektywy prywatnej każdego użytkownika produktów finansowych. Zainteresowanym życzę udanej lektury, a wszystkim uczestnikom forum dalszej ciekawej agendy.